Księga Jeremiasza, rozdział czterdziesty.
Słowo, które doszło Jeremiasza od Pana, gdy Nebuzaradan, naczelnik straży przybocznej, wypuścił go na wolność z Ramy, gdzie go odebrał, trzymanego w pętach, wśród wszystkich jeńców z Jeruzalemu i Judy, prowadzonych do Babilonu.
Kiedy Babilończycy zdobyli Jerozolimę, uwolnili Jeremiasza z wartowni, gdzie był przetrzymywany z rozkazu króla Sedekiasza. Ale potem, kiedy Babilończycy zaczęli wysiedlać Jerozolimę, wysiedlili także Jeremiasza i także jego popędzili do Babilonu. Nebuzaradan uwolnił go z Ramy, tam pewnie był jakiś taki obóz przejściowy dla wysiedlonych. Nie wiemy, gdzie dokładnie leżała Rama. W Biblii jest napisane, że w ziemi Beniamina, czyli niezbyt daleko od Jerozolimy.
Gdy naczelnik straży przybocznej odebrał Jeremiasza, rzekł do niego: Pan, twój Bóg, zapowiadał nieszczęście temu miejscu i co Pan zapowiadał, to spełnił i uczynił, ponieważ grzeszyliście przeciwko Panu i nie słuchaliście Jego głosu, i dlatego was to spotkało.
Nebuzaradan mówił podobnie jak Jeremiasz mówił do swojego narodu przez wiele lat. Można się domyślać, że też wierzył w Boga Izraela.
A oto teraz zdejmuję z twoich rąk pęta. Jeżeli uznasz to za dobre, by pójść ze mną do Babilonu, chodź, a ja będę się o ciebie troszczył. Jeżeli jednak wydaje ci się to złe, by pójść ze mną do Babilonu, możesz tego zaniechać. Patrz, cała ziemia stoi przed tobą otworem. Idź tam, dokąd pójść wydaje ci się dobre i słuszne.
Jeremiasz napisał, że doszło go słowo Pana, kiedy Nebuzaradan go uwolnił. Tym słowem Pana było, było to, co mówił Nebuzaradan. Zaproponował mu, że może pójść do Babilonu i tam będzie miał jego opiekę, ale spodziewał się, że Jeremiasz będzie wolał zostać w kraju i powiedział, że też może to zrobić.
Jeżeli jednak chcesz tu przebywać, zwróć się do Gedaliasza, syna Achikama, syna Szafana, którego król babiloński ustanowił namiestnikiem miast judzkich, i pozostań przy nim wśród ludu, albo idź, dokądkolwiek pójść wydaje ci się słuszne. A namiestnik straży przybocznej dał mu żywność na drogę i upominek i odprawił go.
Nebuzaradan Radził Jeremiaszowi, żeby, jeżeli chce zostać w Judzie, udał się do Gedaliasza, którego król babiloński ustanowił zarządcą Judy. Ta rodzina już za czasów, kiedy jeszcze Królestwo Judy istniało, była życzliwa Jeremiaszowi. Nebuzaradan radził, żeby Jeremiasz sam zdecydował, ale polecał Gedaliasza.
I przybył Jeremiasz do Gedaliasza, syna Achikama, do Mispy i zamieszkał u niego wśród ludu, który pozostał w kraju.
Jeremiasz posłuchał rady Nebuzaradana.
A gdy wszyscy dowódcy wojsk, którzy stali w polu ze swoimi ludźmi, usłyszeli, że król babiloński ustanowił Gedaliasza, syna Achikama, namiestnikiem kraju i że mu powierzył mężczyzn, kobiety i dzieci oraz z najbiedniejszej ludności ziemi tych, których nie uprowadzono do Babilonu, przybyli do Gedaliasza, do Mispy, mianowicie Ismael, syn Netaniasza, Johanan i Jonatan, synowie Kareacha, Serajasz, syn Tanhumeta, synowie Efaja z Netofy i Jozaniasz, syn Maachatyty oraz ich ludzie.
Te wojska, o których tutaj jest mowa, to są wojska judzkie, które nie zostały rozbite i nie rozeszły się do domów. Dowódcy tych oddziałów przybyli do Gedaliasza i pewnie chcieli, żeby się z nim spotkać i żeby im coś poradził, co mają teraz robić. Ismael znaczy słyszy Bóg. Johanan znaczy umiłowany przez Jahwe. Jonatan podarowany przez Jahwe. Kareach łysy. Serajasz walczył Jahwe. Tanhumet pocieszenie. Efaj latający.
A Gedaliasz, syn Achikama, syna Szafana, przysiągł im i ich ludziom tak: Nie bójcie się być poddanymi Chaldejczyków. Zostańcie w kraju i służcie królowi babilońskiemu, a dobrze wam będzie. A oto ja pozostanę w Mispie jako rzecznik u Chaldejczyków, którzy przyjdą do nas. Wy tedy urządzajcie winobranie, owocobranie i sprzęt oliwy, składajcie je w swoje naczynia i mieszkajcie w swoich miastach, które zajęliście.
Gedaliasz ręczył, że pod rządami Babilończyków Żydzi będą mogli żyć. Radził im, żeby wrócili do domów, żeby zajęli się gospodarstwem.
Podobnie gdy wszyscy Judejczycy, którzy byli w Moabie i u Ammonitów i w Edomie, którzy byli we wszystkich innych ziemiach, usłyszeli, że król babiloński pozostawił resztkę ludności Judy i że ustanowił nad nimi namiestnikiem Gedaliasza, syna Achikama, syna Szafana, Wrócili wszyscy ci Judejczycy ze wszystkich miejscowości, w których byli rozproszeni, i przybyli do ziemi judzkiej, do Gedaliasza, do Mispy, i mieli bardzo obfite zbiory wina i owoców.
No, ci Judejczycy z Moabu i z ziemi Amonitów i z Edomu i z innych ziem to byli pewnie ci, którzy uciekli, kiedy zaczęła się wojna. Jak zobaczyli, że namiestnikiem został Gedaliasz, to uznali, że będą mogli spokojnie żyć pod rządami Babilończyków i wrócili. Bóg im błogosławił, bo mieli bardzo dobre zbiory.
A Johanan, syn Kareacha, i wszyscy dowódcy wojsk, którzy stali w polu, przybyli do Gedaliasza, do Mispy i rzekli do niego: Czy wiesz już, że Baalis, król Ammonitów, posłał Ismaela, syna Netaniasza, aby cię zamordował? Lecz Gedaliasz, syn Achikama, nie uwierzył im.
Większość dowódców tych ocalałych oddziałów dobrze życzyła Gedaliaszowi, ale jeden z nich przyjął zlecenie od Balisa, króla Amonitów, czyli narodu, który był zawsze wrogi Izraelitom, żeby zabić Gedaliasza i w ten sposób zadać kolejny cios narodowi izraelskiemu. No inni dowódcy ostrzegali Gedaliasza, ale on nie uwierzył im.
Wtedy Johanan, syn Kareacha, rzekł potajemnie do Gedaliasza w Mispie: Pójdę i zabiję Ismaela, syna Netaniasza, a nikt nie dowie się o tym. Dlaczego miałby cię zamordować, aby znów wszyscy Judejczycy, którzy skupili się wokół ciebie, rozproszyli się i tak zginęła resztka Judy?
Johanan widział, że to jest realne niebezpieczeństwo i nie tylko dla Gedaliasza, ale i dla całego narodu. Spodziewał się, że jeżeli on zostanie zabity, to będzie to wielka klęska dla resztki Judy.
Lecz Gedaliasz, syn Achikama, rzekł do Johanana, syna Kareacha: Nie czyń tego, gdyż to, co mówisz o Ismaelu, jest nieprawdą.
Gedaliasz mimo wszystko nie uwierzył, że Ismael chce go zabić i nie pozwolił na to, żeby został zabity.
Wnosi ze sobą to, co ma. Zatem, aby wszystko mieć, potrzebujemy siebie razem. Bracie, siostro, ręka w rękę z nami idź. Bo nikt nie ma z nas tego, co mamy razem. Każdy wnosi ze sobą to, co ma. Zatem, aby wszystko mieć, potrzebujemy siebie razem. Bracie, siostro, ręka w rękę z nami idź. Bo nikt nie ma z nas tego, co mamy razem. Każdy wnosi ze sobą to, co ma. Zatem, aby wszystko mieć, potrzebujemy siebie razem. Bracie, siostro, ręka w rękę z nami idź. Bo nikt nie ma z nas tego, co mamy razem. Każdy wnosi ze sobą to, co ma. Zatem, aby wszystko mieć, potrzebujemy siebie razem. Bracie, siostro, ręka w rękę z nami idź.